Mamy początek września. Ten zagon już jest z posianym poplonem. Wcześniej rosła tutaj cebula. Została w połowie lipca, nawet pod koniec lipca, wyjęta. Posiany poplon to jest mieszanka pięcioskładnikowa, która ładnie urosła i już zaczyna pojawiać się kwiat, więc czas najwyższy ją ściąć, posiekać i wkopać jako nawóz zielony. To da, da nam i nawóz na przyszły rok, ale i wydobędzie wszystkie te składniki z głębi ziemi na bliżej powierzchni, po to, żeby roślinki, które będą tu rosły na przyszły rok, miały dobre, dobre składniki do rośnięcia. No i będziemy siekać. O. Tniemy jak naj, najdrobniej, po to, żeby, żeby było łat, łatwiej i wkopać, i drobno posiekane mm, zielenina bardzo ładnie się nam skompostuje. Do wiosny nie będzie śladu, a ziemia będzie bardzo pulchna, nakarmiona. I ja nie głęboko kopię. Kopię na pół sztycha. O, widzisz jak sucho?
Mhm. Czyli nie będziemy tego już rozgrabiać?
Nie, na zimę się nie rozgrabia. I tak zostaje. Na tym zagonie rosła cukinia. Już wydała owoc i, i trzeba było usunąć resztki. I po, przygotowany za, na, zagon do posiania poplonu. Też będziemy siać, z tym, że ja sieję zawsze w rzędach, po to, żeby później łatwiej, łatwiej było ciąć i wkopywać. I siaj, sieję mieszankę pięcioskładnikową. I tu jest i owies, i, fas, i groch, i bobik, i słonecznik. Także tu są wszystkie ziarenka, które potrzebne są do wykorzystania na nawóz zielony. I przykrywam to ładnie.
Później to przykrywam włókniną po to, żeby ptaszki, bo ptaszki, żeby się nie kąpały, nie, nie wydziobywały i na tych nasionek. I szybciej wzejdzie pod włókniną. Za cztery pięć dni będzie już poplon.
Tak szybko?
Tak, pod włókniną tak. Oczywiście przy odpowiedniej temperaturze i podlewaniu, bo jak będzie susza, to trzeba będzie podlać. Na razie jest ziemia w miarę wilgotna, bo przedwczoraj troszeczkę popadało, chociaż za, za, jak głębiej kopałam wczoraj, przesadzałam roślinkę jedną, to niestety, ale głębiej jest bardzo, bardzo sucho jeszcze.